Siemaneczko, z tej strony Kimo, no i to już jest zapowiadany odcinek z openingu tych paczuszek halloweenowych. Udało mi się je wszystkie w końcu zrobić, jak widzicie, pięćdziesiąt dwa kontrakty, wszystkie zrobione, także bez większego przedłużania sobie po prostu będę je otwierać i w tym czasie będę coś do was mniej więcej może gadać, bo jakby nie było w sumie, to, to będzie pewnie przez to w miarę długi odcinek, przez to, że będę je wszystkie jakby otwierać. Także teraz już niebawem po prostu możecie się spodziewać mm, jakichś już pierwszych odcinków bardziej z na przykład loadoutów. Nie wiem jeszcze, czy ogarnę ten tryb zombie w stu procentach, ponieważ mm, to wszystko zależy od tego, czy tryb zombie będzie dalej jakby możliwy do grania po siódmego listopada, gdyż siódmego listopada generalnie jakby e, Halloween się kończy, czyli mi się udało, jest piąty, kiedy to otwieram, czwartego o dwudziestej trzeciej udało mi się <laughs> skończyć wszystko, także trochę mi to zajęło, ale się udało. Oczywiście dziękuję jakby każdemu, kto przede wszystkim był, mi pomagał w robieniu tych kontraktach. E, Zapraszam was na Discorda, bo tam bardzo często po prostu pisałem, e, czy jakby ktoś chciał, to może sobie wejść i mi pomóc robić te kontrakty. No i możecie właśnie tam sobie wejść i może przy kolejnej okazji po prostu będziecie mogli pomóc mi w robieniu kontraktów. Może też będziemy sobie mogli pograć w święta, ponieważ już za niedługo właściwie są święta, na które właśnie <laughs> będę czekać i mm, liczę na to, że też będzie kolejny jakiś event świąteczny, typu tak jak teraz właśnie mieliśmy e, Zombie Infection, to teraz jakiś inny tego typu tryb. Tylko się tak zastanawiam, to nie kojarzę jakoś trybu takiego mm, bardzo świątecznego. Coś może w stylu, nie wiem, może zbierania właśnie prezentów, jak mówiłem w jednym z ostatnich odcinków. No naprawdę nie wiem, co mogłoby być, chyba że na przykład taki Saxton Hale świąteczny, tak jak jeden z youtuberów, nie pamiętam teraz dokładnie kto, ktoś kto robił um, jakby też chyba opis, jak mu się podoba to Halloween. Nie wiem, czy to może był Rexis, chyba tak, możliwe, e, że właśnie na przykład fajnie by było takim urozmaiceniem, żeby dodać jako, mm, że jest Halloween, to żeby dodać, że gramy kimś innym e, na, Mans na e, versus Saxton Hale i wtedy byłby po prostu taki Freak Fortress, czyli gralibyśmy, nie wiem, Erasmusem, e, Monokulusem albo bezkon, bezkonnym, bezgłowym jeźdźcem, cokolwiek takiego i to by było całkiem, myślę, że jakby spoko opcją jak najbardziej. No i może po prostu coś tego typu też by dodali na święta, może wiecie, gralibyśmy jakimś Mikołajem albo nie wiem, świąteczny Saxton Hale przebrany za Mikołaja właśnie, coś w tym rodzaju, ale oczywiście to też dużo zależy od tego, co ludzie wymyślili z V-skryptem już jakby w warsztacie.
Więc teraz w sumie chyba najlepiej po prostu by było przeglądać warsztat, no i właśnie głosować na te tryby, o ile jeszcze nie mają tego wybranego oczywiście, bo już możliwe, że już mają <laughs> wybrane te rzeczy, które dodają, chcą, znaczy chcą dodać. No ale myślę, że można póki co właśnie głosować i może się uda jakieś fajne tryby przeforsować. Mm, no i może po prostu właśnie Valve się wtedy doda, ja bym musiał jeszcze popatrzeć, może coś tam rzeczywiście z V-skryptem, jakiś ciekawy, świąteczny tryb dodali, nie wiem, może... Mi bardzo by zależało w sumie na takim Man versus Machine świątecznym, myślę, że to by było najlepiej. Coś w rodzaju chyba kiedyś nagrywałem z Left four Deada Ratujemy Święta. To coś w tym rodzaju, że ratujemy święta, to było prze-, wtedy przed zombie, to teraz było przed robotami, które by były przebrane właśnie w takie świąteczne stroje, wiecie, mm, na Mikołaje, jakieś elfy i tak dalej. A najlepiej to w ogóle by był na końcu jeszcze jakiś boss a la Saxton Hale, właśnie taki. To byłoby całkiem spoko. Nie wiem, taki Greyman przebrany za Mikołaja, a tak to wcześniej elfy atakowałyby się z roboty. To myślę byłby całkiem spoko tryb. Tylko musiałbym zobaczyć, czy w ogóle taki przede wszystkim tryb jest, no i właśnie, e, zagłosować na te tryby. Realnie z tego co widzę, to całkiem sporo rzeczy tak ogólnie jakby tropimy. I już została mniej niż połowa, no bo nie oszukujmy się, tutaj nic ciekawego za bardzo nie może dropnąć tak naprawdę, tylko takie, e, głównie czapeczki, mm, no, halloweenowe, które są i tak niewymienialne. Plus są właśnie skrzynka, jakaś strona. E, nie wiem dlaczego, ale no większość youtuberów na przykład z tego co widziałem, to bardzo przedłuża te openingi, pokazuje każdą czapkę dokładnie jak wygląda i tak dalej, kiedy te czapki są już no, znane właściwie od lat. Mm, Każdy je już mógł mieć, ja już mam bardzo często powtórki jakichś czapeczek. Zresztą nawet jak sobie potem posegreguję, to będziecie mogli zobaczyć, że niektóre czapki mam już nawet po trzy, cztery nieraz. O, to jest akurat fajne, że nawiedzony, bo nawiedzonych przedmiotów mam dość mało, także jeśli chodzi o nawiedzone, to jak najbardziej chciałbym dropić. Ale no już czapeczka ta już się powtórzyła na przykład w jednym openingu tutaj, więc jakby no e, nie jest o to trudno. W ostatni, ostatnim roku chyba bardzo dużo, znaczy rok temu po prostu bardzo dużo dusz, z tego co kojarzę, halloweenowych dusz voodoo dropnąłem, bo mm, bardzo je jakby chciałem, ale ich nigdy nie miałem. U, nawiedzony hot dog, to jest fajne. Naprawdę, to, to jest, to jest fajne, nawiedzone.
E, dobra. Bo pamiętam, że nie miałem praktycznie wcale dusz i rok temu właśnie dostałem ich całkiem sporo. E, I no też by mi się jeszcze nadal pewnie przydały jakieś, bo chyba nie mam wszystkich. Mm, ale mimo wszystko jakoś tutaj dostaję powoli teraz, na przykład tam w tym kilka tych paczek wcześniej była nawiedzona dusza do skauta, nie wiem, czy ją miałem, ale no najbardziej w sumie chyba nawiedzony chi-, Chicken Keef to byłoby coś, o ile w ogóle może być nawiedzony. Ale myślę, że tak. Hmm. No także to jest jeden z takich szybszych openingów, myślę. Też, żeby właśnie jakoś was nie zanudzać, a mm, no to są czapki, jak to czapki takie halloweenowe. Tak jak już zresztą też mówiłem. Teraz w sumie tylko zostaje porobić miniaturki, zrobić odcinki, o, ale fajne. I myślę, że będzie git. No głównie to spróbuję zrobić ten zombie odcinek. Zobaczę jeszcze, czy właśnie po siódmym będzie grywalny ten tryb. Jeżeli tak, to dokończę jakby ten, em, ten film, a potem na koniec po prostu jeszcze loadouty zrobię i potem zajmiemy się czymś może innym. Ale dobra, także to są wszystkie czapki. Trochę tego wyszło. Też tych skrzynek spoko. Mogę je posprzedawać, tych stron to w ogóle. Mm. No to są te czapki. Jak widzicie, większość się powtarza nawet nieraz po trzy. Tu na przykład, tu na przykład dwie, dwie. Tej nie miałem na przykład, spoko. Nie wiem, gdzie są voodoo dusze. Ale mam Chicken Kiwa i tak, więc to jest moja ulubiona czapeczka chyba halloweenowa. Więc dobra, to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Taki, wiecie, szybki w miarę, ale jak najbardziej fajny odcinek z openingu, który większość chyba youtuberów robi. Zresztą to jest taka, mam wrażenie, rytuał, że trzeba otworzyć te wszystkie skrzyneczki halloweenowe. Więc dobra, to było na tyle w tym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie i na razie, cześć!